Dzień dobry, witam Was na moim kanale. Co dzisiaj? Koszenie jest w trakcie nadal i dzisiaj, zresztą zaraz, zobaczymy fontannę na staweczku, czyli w tamtym miejscu będzie fontanna, albo może jeszcze w innym, zobaczymy. Bo chcemy dopowietrzyć ten stawek, żeby ryby, które już są tutaj wpuszczone, miały odpowiednią ilość powietrza. Więc zaraz zobaczycie. A tam co jest przygotowywane? Ognisko. O, tu sezon grillowy, tak. A tutaj mamy fontannę. Karton oczywiście ochlapany już. O. Pierwszy raz otwieram ją. Jeszcze nie była otwierana. A, to jest ok. Karton w kartonie. Taka oto pompa. Wydajność dwadzieścia tysięcy litrów na godzinę. Czy no, sto piętnaście watów. Myślę, że w zupełności powinna wystarczyć. Więc co jest w środku? O, kurde, pozaklejane wszystko. Trzeba wziąć noża. O. O, nawet spora. Fontanna z ledami. A przyjdzie jakiś pomocnik do nagrywania.
Pudle takie duże.
Tak, pudło w pudle duże.
W boju.
Sama ta z ledami, nie wiem, platforma, zwał jak zwał. Jakieś piny do, ten do podłączenia samych LEDów. O, a pompa. O, to tu dwa kable, zobacz.
Okej.
No nagrywaj, nagrywaj dobrze. A tu mamy pompę. Powiem wam, że ciężka. Ta pompa. Taka solidna konstrukcja, oczywiście plastik, ale waży, więc nieźle. Nie wiem, pamiętasz ile metrów kabla? dziewięć? Chyba coś koło dziewięciu metrów. Przynajmniej tak, tak mi się wydaje. Zobaczymy, co to potrafi, nie? Oczywiście instrukcji nie czytamy, bo po co? Nie wiem, jak to złożyć jeszcze. Zaraz zobaczymy. Na rysunku. Po co nam instrukcja? Wystarczy rysunek.
Rysuneczki, czyli od dołu wkładamy. No i wystarczy nam to. Czyli tutaj powinniśmy włożyć. I to jest pływająca fontanna. Ale śmierdzi. Kurde, typowo chińskim plastikiem. Made in China. Idziemy na słoneczko, bo tu gorąco. Znaczy chłodno od wiatru. O. Tu będzie trzeba kajakiem wpłynąć. O, tu na zieloniutkim sobie po położymy. O. Idę po resztę. Co mi się zdaje, że coś jeszcze powinno być. Instrukcja leży. Tu są jakieś śrubki. To to nie wiem do czego.
Tam jest rysunek.
Co? Kurwa, co tu jeszcze dali?
Przejściówka do prądu.
Nie, to do LEDów.
Mhm.
No i podłączasz. Nie ma informacji o polaryzacji, więc prawdopodobnie wszystko jedno, jaką stroną się weźmie, podkręci. Same LEDy dwanaście woltów, trzysta trzydzieści trzy miliamperogodzin. No dobra, to mamy. O, bo wiatrak wypluwa wodę do góry. Ale to powiem ci, że duży ten marostaw.
No tam było trzy metry.
Nie, to nie tak chyba trzy metry.
Ta też miała rozstaw taki, tylko mówiłeś, że ciśnienie będzie miała trochę mniejsze.
No to nie będzie na trzy metry wypluwać wody.
To zobaczymy.
Żeby na metr wypluła, to będzie dobrze.
To też wystarczająco.
Ogólnie ten, widzę, że dwa, cztery, sześć dziurek mamy, czyli możesz sobie dostosować jak chcesz. Kabel wypuścić. Spoko. I tutaj pod spodem się przykręca do tej. Prosta konstrukcja. Dlatego nie ma sensu czytać instrukcji, bo nie ma co tutaj popsuć.
Następna, następna jest tutaj. O, to wszystko, cały montaż. Tu osobno ledy. Szkoda, że tego nie zrobione jest ten. Dwa w jednym, nie? Że jeden kabel prowadzony od ledów i od ten, i od pompy. Tutaj mamy coś do przykręcenia, ale też nie wiadomo co.
Zajrzyj w instrukcję.
Po chińsku umiesz czytać?
Jeszcze nie.
Czy my tu coś mamy? Nie ma nic. Taka ten, Boga. Nic ciekawego. Te sznurki ten. Ciekawe mają, końcówki mają za ten zarobione. Ale ja myślę, żeby kotwicę zrobić. I wtedy na kotwicy będzie najlepiej. Nie będzie się przesuwać, czyli sznurek do sznurka kotwicę i to jak w tym miejscu postawimy, to ona będzie stała. I tak zrobimy. Ale najbardziej mnie interesuje, jak ona z wydajnością ma, nie? Jak to będzie pluskać. Więc weźmiemy pontonik. Najpierw kotwicę znajdziemy jakąś. Później ponton, popłyniemy tam i pontonem sobie wezmę ten sznurek, rozprowadzę ładnie. Trzeba będzie go poprzybijać do ten podkładką, żeby już tak go zrobić ten, nie?
Mhm.
Tylko czy te dziewięć metrów starczy? dwa, cztery, sześć. Powinno osiem. O kurde, na styki. Nie starczy. Dobra, to idę szukać kotwicy. I kawusie muszę wypić. Zobaczcie, to jest życie. Nad staweczkiem. Tylko w oddali piłę słychać. Niepotrzebnie kosiarkę, znaczy się nie piłę. I kawusie można podpijać nad stawkiem. A robota sama idzie, nie? Elegancko. Fajnie tutaj żabki słychać. No i ptaszki dookoła. A jeszcze wam pokażę. Tutaj mamy dzikiego gołąbka. To jest dziki gołąbek i on cały czas u nas przylatuje. Do karmnika naszego też przylatuje. I on miał parkę. Teraz nie wiem, co się stało z, z jego kobietą, bo zawsze we dwoje są. A dzisiaj widzę, sam jest. A może to ona, a samca nie ma. Ciężko powiedzieć. Dobra, skonstruowałem taką oto kotwicę z uchwytów do rynien. Fajna kotwica, w zupełności wystarczy. Teraz pakujemy to wszystko do pontonu. Najpierw kotwicę. Tu jest operator wiosła przygotowany. Panie kapitanie, czy mogę kotwicę już tutaj włożyć? Tak. Super. Wkładamy kotwicę i idziemy po, po coś.
Kurde, odczepione tu były, wszystko mi leci. Ach. Bierzemy fontannę. O, ale i chciałem powiedzieć, że jebie. A śmierdzi. <laughs> Plastikiem. No, no. Panie kapitanie, mam pozwolenie wejście na okręt?
Tak.
Super. O. Oje, oje. Dawaj, panie kapitanie.
Dobra.
Jedziesz.
Wiosła chyba nie mogą takiej walki z ten jeść.
O, odpływamy. Dawaj, panie kapitanie.
Gdzie je?
Tutaj na środek.
Na środek?
No.
No i tutaj.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Wiesz, jak się ciężko pływa z taką
Nie, dla mnie jest, nie wiem, dla mnie jest lekko. Dobra. Teraz tak, stop. Zaraz kotwicę zrzucimy, tylko ja myślę, bo stąd nie widzę za bardzo. Do tyłu bardziej, czy nie? Do ciebie mówię. Powiesz mi gdzie.
W tamtą stronę trochę. Wojtuś nie, Oluś nie.
Tutaj? Oluś, tutaj bardziej.
No, no.
Tylko tutaj trawa jest, nie?
No i tu byś właśnie mógł rzucać.
Tutaj o?
Tu.
No dobra, ja myślałem, że bardziej tam.
Środek.
A nie tam?
Co?
A nie tam?
To nie, nie będzie na środku. Bardziej przy tym.
Cofnij się, cofnij się, do tyłu.
A Emil, między jednym słupkiem a drugim, tym końcówką. Gdzieś rzucę. Bo my środka nie znajdziemy, bo z tego względu, że tu jest. O, i tu byś rzucał, tylko że z tamtej strony, Kamil.
A, z tamtej strony.
Co nie? No bo gdzie rzucisz? Czy tam masz całkiem?
Środek ten.
Żeby nie zachlapywało tego nam.
No właśnie, dlatego ja myślę tu.
No to
Tutaj?
rzucać?
No.
No to rzucaj.
Fontanna bardziej w tą stronę ten. O, można od razu sprawdzić głębokość.
Tatuś.
Jest głęboko.
Pokaż.
O kurcze.
No już z półtora metra będzie.
Na pewno.
Gdzie więcej? Zobacz.
Nie?
Metr.
To się nie spodziewałem, że tak głęboko tutaj jest.
No i tu nie jesteś w najgłębszym miejscu, a sprawdź mniej więcej ten. Do przodu, jak Olek podpłynie, ile może być.
Nie, stój Olek, nie mamy czasu ten. Trzeba fontannę montować, a nie tam z detami się zajmować.
Problem jest taki, że zaraz wpłyniemy pod most.
Nie, bo kotwicę teraz mamy, wiesz?
A, to będzie nic.
A tutaj komosku będzie montować ten. Yy, kable. Ale żabki fajnie ten dają.
O.
Nie?
Hmm?
A to na pewno to jest takie tu.
No to jest żabka.
To jest żabka.
Żabki tak robią. Dobra, bo tak, nie mamy noża. Nie przygotowaliśmy się do akcji. Dawaj, panie kapitanie, szybciej! Dawaj gazu! <laughs> Dawaj gazu, aż tam szybko teraz płyniemy na brzeg. Z pędem. Dawaj pędem. Przód podniesiony i... I jest! Dobra, jak ładnie.
No. Nie, padło tutaj sobie.
Co tam fajnego widzieliście? A kamienia nigdy nie widzieliście? Aha. Kurczę, jaki zajebisty kamień, zobaczcie. Jakiegoś goblina tutaj zakopali. Trzeba mu wody dać, to ono żyje, Oluś. Gdzieś tutaj, nie?
No.
Trzymaj. Okej. I tu już przywiążemy.
To nie jeszcze
O! I fontanna już się nie ruszy. Dobra, na razie tak prowizorycznie. I teraz troszeczkę czepuść się, bo muszę do tyłu ten kabel wziąć. Dobrze by było trytytkami go związać razem do kupy.
dorzucić cztery tytułki?
Nie, bo teraz nie pojedziemy już. Znaczy nie popłyniemy, o tak. No nieprzygotowany jestem do zajęć. Spokojnie, Oluś. <laughs> Spokojnie, mówię, że spokojnie. <laughs> Tutaj będzie tak szło.
To nie?
A jak chcesz. Dobra. Teraz puść. Jedziemy dalej. Ach kurde, jeszcze pękło gówno. Co za dziadostwo. Czyli tutaj musimy doprowadzić prąd.
To co, płyniemy?
No trzeba będzie wpłynąć zaraz, tylko zawinę sobie, żeby nie utopiło się. O, i tutaj zrobimy na słupku prunda. Oczywiście te kable jeszcze trzeba będzie popoprawiać, ale na razie nie popoprawiamy, bo jeszcze tą trzeba zobaczyć. Na razie po ten, doprowadzimy sobie ten przedłużacz. Na przedłużaczu zobaczymy, dobra.
Będziesz to odwracał?
O, płyń do brzegu, <laughs> panie kapitanie. Co? Nie, bo najpierw trzeba przetestować, czy w tym miejscu, czy gdzieś oddalić. Poprzybijam dopiero, jak już będę miał pewność.
Ona jest i tak za blisko moim zdaniem.
No jak leżałeś, to było lepiej pływać.
<laughs> Oj. O. O, tutaj.
Od tej.
Trzymaj. A jeszcze... E, w sumie dobrze jest, nie? No. Trzymaj, to teraz płyń. To kable poluźnię i będzie ok. O, i teraz wyskocz i wciągnij. Tak, i ten, co, ten to wciąga ponton. No, wciągaj. O tak, o właśnie, dobra.
Ciągamy tam.
Tutaj sobie postawimy. Dobra, no i w tym miejscu jest dobrze. Oj, ciężko.
Ale no.
Idziemy ten przedłużacz, weźmiemy na przedłużaczu na razie podłączymy. Zobaczymy, jak to zadziała. Dobra, na razie testowo podłączymy potem przedłużacz, zobaczymy, jak ta pompa w ogóle działa. Tylko musimy się tam dostać najpierw. O, jakoś w ten sposób. Boję na to stawać bardzo.
Jak coś, to ten. Umiesz pływać.
Umiesz pływać. Dobra, podłączamy i sprawdzamy. Myślę, że podłączymy tylko pompę na razie, bo i tak światełek nie zobaczymy. Dobra,
Się
patrzymy.
czy wpadnie, czy nie wpadnie?
Idzie do góry. Kurczę, elegancko.
No.
<laughs>
Czy jest tak?
Chyba ten bierze się farfocli, tam dostaje. Zapycha się, no. No tam trawa jest. Ale daje radę.
O, przypycha się.
Zapchała się.
Zapchało.
Ty, a ona może tak działa.
No.
No nic, na razie zostawię. Nie, jedna starczy. O. Może faktycznie ona ma jakiś ten. O, i znowu.
No nie wiem, czy ty nie możesz jej Ona nie ma jakiegoś tam pokrętła.
Trzeba było instrukcję przeczytać.
Ale przecież chłopcy nie czytają.
Tak jest. No zobaczymy, jak będzie na dłuższą metę działała. Jakby tak działała cały czas, to by było super było. A ona właśnie opada i znowu. O. Wyłącza się. Powolutku i znowu. Dobra. Zobaczcie, ta pompa działa w tym momencie w ten sposób, że o. Teraz bardzo fajnie widać fontannę. I za chwilkę ona jakby przechodzi w tryb uśpienia i znowu pokazuje się ładny strumień. I prawdopodobnie, przynajmniej tak w instrukcji jest napisane, że jest to tryb drugi. I ten tryb można zmienić, wyłączając tą pompę i włączając jeszcze raz. I wtedy powinna działać w trybie ciągłym. Jak to będzie, zaraz zobaczymy. Idę, wyłączę i włączę pompę. O, żabka. Dobra, wyłączamy i włączamy. I teraz powinna w trybie ciągłym być. No i gówno. Coś tu nie działa.
Może ta kotwica za bardzo ją zamknęła, co?
Nie, ona działa w tym trybie drugim. Zaraz, zaraz. Teraz coś próbuje, ale nie może. No ale to jak to działa? To bez sensu. Powinna ładnie napitalać. To jakby nie działa na tej pełnej mocy. Widać, że tryb się zmienił. Ale to nie jest to, co by powinno. Nie, tam trzeba poprawić, podpłynąć i zobaczyć. Na pewno to tak nie powinno działać. Nie no, ziela nie ma. A, bo ona się kręci jeszcze. I znowu jest problem, bo już się zakręciła.
Czyli ona, dlatego te sznurki, co oni dali, to z jednej strony, z drugiej strony, żeby się nie kręciło. Trzeba będzie przywiązać tam i tutaj i wtedy nie będzie się kręcić. Bo chyba to jest problem, że się kręci. Ona się zaplątuje i huk. Kurczę, jednak trzeba zrobić tak, jak oni chcą. Jednak bez powodu nie dodali tych żyłek. A myślałem, że na kotwicy ładnie będzie. Ponton już nie ma powietrza prawie, że, ale to nic.
Te chodzili.
Dobra, przywiązaliśmy na sznurkach.
Ale kto by przypuszczał, że mnie?
Mamy.
No, mierzyłem.
Pokaż na pompę.
I się dziwicie, dla skąd to, skąd te, ta woda leci i leci.
Teraz się nie powinna obkręcać, więc powinno być lepiej.
Widzisz, jednak nie może się okręcać.
Nie, nie może się obkręcać.
No.
Dlatego te sznurki dali.
A, widzisz.
<laughs>
Bo coś dali.
O, i teraz działa dobrze.
No, teraz elegancko.
Ale w tym pierwszym trybie, czy w drugim? W drugim chyba, nie? Nie, w pierwszym. Dobra, to teraz wyłączę.
Czekaj, niech się siądzie.
I jeszcze raz włączę. O, teraz powinna mieć ten pierwszy tryb.
No i wysoki ma.
Teraz działa na pierwszej tej i na stu piętnastu watach. Przynajmniej tak w instrukcji było. No zaraz zobaczymy. No i teraz działa jak powinna.
No, ty?
Ja mówię, kotwicę dam, tak, bo jak ona się obkręcała, to razem z wirnikiem i nie dawała tego ciśnienia.
No właśnie.
Dobra, działa.
Działa.
Wieczorem jeszcze ten, zobaczę, jak ledy będą działały. O, elegancko. I teraz to jest fontanna. Pięknie. Tylko trzeba sznurek będzie tam nisko, żeby nie było go widać.
Tak.
No, próba.
Okej.
Widać.
Widać.
O tej porze już widać nawet.
No.
Już jest podświetlony kielich. A zobaczymy jeszcze jak po słoneczku. Jak zajdzie.
No dobra, kielich jest podświetlony, ale ona nie miała mieć tych R G B?
Nie.
Aha.
Zobaczymy jeszcze jak będzie ciemno. No, ładnie to wygląda. No, jeszcze słoneczko nie zaszło całkowicie. No dobra, to czekamy jeszcze jak słońce zajdzie, wtedy zobaczymy.
Mhm.
Jeszcze jest dosyć widno. A już ładnie świeci. Jeszcze horyzont widać, słoneczko.
I znowu w górę. Ale ładnie oświetla. Teraz już jest prak, bierze ciemno, bo jeszcze na horyzoncie jeszcze nie. Ale jak tutaj patrzeć, to już jest ciemno. Księżyc już świeci. I zobaczcie. Fontanna wygląda w ten sposób. I zaraz pójdzie do góry strumień. Zobaczcie, jak ładnie. Fajnie to wygląda.
Mhm.
Aż oświetla cały ten, cały pomost.
Mhm, cały pomost.
O. Super. Fajnie to wygląda.
Mhm.
I znowu opada. Jak fajnie się na tafli ten wody taki odbija, nie?
Tak. Księżyc, no.
No.
Już se żabusia śpiewa.
No i żabusia śpiewa. I pomościk oświetlony będzie.
Mhm. I rybki będą miały światełko.
No. Ładnie.